Sytuacja kadrowa, panie Michale, od początku była problemem Legii. Dołącza do was Dukes. Dzisiaj pomógł, ale nie wystarczył w tym spotkaniu.
Tak, zgadza się. Ten wynik wygląda dramatycznie w tym momencie, aczkolwiek przez większą część spotkania graliśmy na równi. No i nie skontrolowaliśmy swojego tempa gry i decyzji w, w tych momentach, kiedy Śląsk odjeżdżał i to pozwoliło im zdobywać kolejne łatwe punkty i tą przewagę powiększali. A my, mając otwarte pozycje i tak naprawdę zatrzymując ich w ataku, pozwalaliśmy na, z, na ich zbiórki w ataku łatwe punkty i sami nie trafialiśmy, kiedy trzeba było, no i wytraciliśmy rytm, oni zyskali, rozpędzeni, wygrali ten mecz bardzo znacząco.
Mieliście dużo otwartych pozycji, ale Filip Matczak, który do tej pory słynął z tego, że był dosyć efektownym strzelcem, w tym meczu wykonał bardzo mało rzutów. Dlaczego?
No inaczej się te rzuty rozłożyły w tym spotkaniu. Mamy nowego zawodnika, też to na pewno ten rytm i czucie wzajemne po dwóch treningach nie było takie, jak powinno być, więc no, brakowało gdzieś tego rytmu w ataku, tak jak mówię, w tych momentach ważnych, kiedy powinniśmy uspokoić i, i zdobyć punkty, zagrać może trochę wolniejszą akcję, to no, trochę się podpalaliśmy, oddawaliśmy nieprzygotowane rzuty, no i z tego, z tego szły kontry. No i też w czwartej kwarcie tutaj musimy grać do końca, nie możemy przed własną publicznością pozwolić, żeby drużyna przeciwna zmiotła nas z parkietu.
Pierwsza połowa w pana wykonaniu, dwadzieścia punktów w całym meczu, ale w drugiej połowie czegoś zabrakło. Co się z, z panem stało?
Generalnie nie funkcjonowaliśmy dobrze w ataku, zdobyliśmy, nie wiem, dwadzieścia kilka punktów chyba w tej drugiej połowie i to, to selekcja rzutowa gdzieś nasza i też skuteczność się nie była taka, jak powinna być, żeby nie wystarczy to na pewno, żeby wygrać spotkanie, pozwalając na prawie sto punktów, rzucając tylko siedemdziesiąt, no zabrakło, na pewno zabrakło. No, można tutaj szukać wymówek co i dlaczego, ale fakty są takie, że kolejny mecz, mimo e, dużej części gry na dobrym poziomie, nie wystarcza to, żeby wygrać i nawiązać do końca równorzędną walkę.
No właśnie, szósta porażka z rzędu, dziewiąta w sezonie. Morale w zespole na pewno spadają i coraz trudniej się w, wchodzi do hali yy, i trenuje. Jak sobie z tym radzicie?
Sytuacja na pewno nie jest łatwa, przez to, że to się tak nakręca i kolejna porażka. Te mecze, które nam uciekły w ostatnich sekundach, tak naprawdę w ostatnich minutach małą różnicą punktów, powodują to, że to trochę przybija tak Drużynę na pewno. I, no ale trzeba się podnieść, bo to po, po tym się poznaje mężczyzn, drużynę i zawodników, że w tych trudnych momentach biorą się w garść i mm, trzeba się przełamać, jeden mecz wygrać i będzie się na pewno grało dużo lepiej, łatwiej. Z tego względu, że no, nikt nie, nie gra po to, żeby przegrywać. No i to źle, źle świadczy o nas, ale na pewno mamy ambicje sportowe i charakter, żeby, żeby się z tego wydostać.
To ja w takim razie tego przełamania życzę, a my wracamy do naszych komentatorów.
Dziękujemy bardzo.